Cześć, witajcie, z tej strony Karina. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy na temat ukrywania i odkrywania wierszy oraz kolumn. Sprawdzimy także, w jaki sposób możemy odkryć kolumnę A oraz wiersz pierwszy. Sprawdźmy zatem, jak to działa na przykładzie.
Na początek sprawdźmy, jak możemy ukrywać wiersze i kolumny. Jeśli chciałabym ukryć na przykład kolumnę miejscowość, to zaznaczam tę kolumnę, czyli w tym przypadku kolumnę C, i mam dwie opcje, aby ukryć kolumnę. Mogę kliknąć na niej prawym klawiszem myszy i wybrać polecenie ukryj, albo mogę poprzez zakładkę Narzędzia główne, komórki, formatuj, widoczność, ukryj i odkryj i tu mamy polecenie ukryj kolumnę. I zobaczcie, kolumna została ukryta. Dokładnie tak samo działamy w przypadku ukrywania wierszy. Zaznaczam wiersz bądź kilka wierszy, które chcemy ukryć. Niech to będzie na przykład wiersz siódmy, ósmy i dziewiąty. I tu również mogę poprzez narzędzia główne formatuj, rozwijam, widoczność, ukryj i odkryj i tym razem zaznaczyłabym ukryj wiersze, ale również mogę po prostu kliknąć prawym klawiszem na tych wierszach i wybrać polecenie ukryj.
Zdarza się, że dostajemy pliki od innych osób i nie wiemy, czy są tam jakieś ukryte wiersze i kolumny, natomiast możemy to sprawdzić w bardzo prosty sposób.
W zakładce Narzędzia główne, edytowanie, znajdź i zaznacz przechodzimy do przejdź do specjalnie. I tutaj zaznaczamy polecenie tylko widoczne komórki. Klikam OK. Zobaczcie, że pojawiły nam się takie białe linie i one właśnie nas informują, że w tych miejscach znajdują się ukryte wiersze i kolumny. Odkryjmy je zatem. Aby odkryć kolumny, ja tutaj się teraz odklikam, musimy zaznaczyć kolumnę po lewej stronie i kolumnę po prawej stronie od tej ukrytej. W naszym przypadku zaznaczam kolumnę B i D, ponieważ wcześniej ukryliśmy kolumnę C. I tak jak poprzednio, możemy kliknąć prawym klawiszem myszy na, tym, na którejś z tych kolumn i wybrać polecenie odkryj lub poprzez narzędzia główne, komórki, formatuj, widoczność, ukryj i odkryj i tu zaznaczamy polecenie odkryj kolumny. Kolumna C ponownie jest widoczna. I tak samo działamy z wierszami. Wcześniej ukryliśmy wiersze siedem, osiem i dziewięć, zatem teraz zaznaczam jeden wiersz nad, jeden wiersz pod i wybieram prawym klawiszem któryś z tych wierszy i mogę kliknąć tutaj odkryj, albo tak jak poprzednio poprzez narzędzia główne i formatowanie, a teraz zróbmy tak szybciej, kliknę odkryj. I ponownie widzimy wiersze siedem, osiem i dziewięć.
Natomiast co w przypadku, gdy mamy ukrytą kolumnę A bądź pierwszy wiersz?
Ukryjmy naszą kolumnę A. Klikam prawym ukryj.
Oraz pierwszy wiersz, zaznaczam pierwszy wiersz, klikam prawym klawiszem myszy, ukryj. Gdy teraz chcę odkryć kolumnę A, to nie wystarczy mi, że zaznaczę kolumnę B, bo Excel nie odkryje kolumny A. Zobaczcie, jak kliknę prawym klawiszem i wybiorę polecenie odkryj, to niestety Excel nie odkrywa mi kolumny A. Możemy zaznaczyć cały arkusz i wówczas odkryć, ale jeśli ukryję jeszcze na przykład kolumnę C i D, ukryjmy je na chwilkę, ukryj. I teraz zaznaczę cały arkusz, kliknę na którąkolwiek kolumnę, wybiorę polecenie odkryj, to zobaczcie, Excel odkrył mi co prawda kolumnę A, ale także odkrył mi kolumnę C i D. Z wierszami sprawa wygląda dokładnie tak samo. Ukryjmy ponownie kolumnę A, ukryj i dla przykładu ukryjmy jeszcze kolumnę C. Ukryj. Aby odkryć kolumnę A oraz wiersz pierwszy, ale bez naruszania pozostałych kolumn i wierszy, w polu nazwy, czyli tutaj to jest to miejsce, które pokazuje nam nazwę zaznaczonej komórki, wpisujemy A jeden i klikamy Enter. Zobaczcie, że zaznaczenie komórki nam zniknęło i znajduje się ono właśnie tam w rogu schowane w kolumnie A i wierszu pierwszym, których niestety na ten moment nie widzimy. Aby je, je odkryć, przechodzimy do zakładki Narzędzia główne, Komórki, Formatuj i tak jak poprzednio do widoczności ukryj i odkryj i wybieram na początek odkryj kolumnę. Zobaczcie, kolumnę A już mamy odkrytą. Przechodzę ponownie do Formatuj, widoczność, ukryj i odkryj i tym razem jeszcze wybiorę polecenie odkryj wiersze. I tym razem mamy odkrytą już kolumnę A oraz wiersz pierwszy, natomiast zauważcie, że kolumna C pozostała nienaruszona i nadal jest ukryta.
To wszystko w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać, czy temat był dla Was przydatny. A tymczasem dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Nie zapomnijcie kliknąć subskrypcji kanału, abyście byli na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Do zobaczenia niebawem.